Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinie, odcineczku pokażę wam jak, no powiem wam tak, jak, jakie są teraz komendy. W najnowszej wersji, dobra, to nie chcę być na tym świecie, bo ja go nie lubię, więc już wam mówię, jaka jest pierwsza komenda. A, najpierw, żeby robić komendę, musicie wejść w ustawienia, klik, kliknąć w to udostępnij w LAN.
Każdy to wie.
Klikacie to, nie wiem, ja według was, jakbym chciał się tepać, to klikam kreatywny. Więc jak już jesteśmy tutaj, to klikamy. Tutaj klikamy po prostu L i tutaj powinniśmy mieć lokatę. Klikamy struktur. Nie, no może biom. Klikam sobie teraz biom. I tepnę się na przykład na taki biom.
M C D.
Najbliższa struktura typu Minecraft, has znak podkreślenia structure
I klikamy
M C
ancient znak podkreślenia city, Minecraft, derp znak podkreślenia dark, znajduje się na minus sto dwadzieścia jeden, minus trzydzieści pięć,
i, i musimy wejść w komendy. Klikamy to i po prostu klikamy Enter, bo tu już nam się w to wkleja.
Weź na
sto dziesięć,
I musimy,
kreatywa, bo on pobija.
odległość stąd w blokach, sto siedemdziesiąt dwa.
a żeby wejść na Creative'a, proszę, proszę na klawiaturę, klikamy F trzy i cztery.
Teleportowano byt trzydzieści trzy, myślnik sto dwadzieścia kropka pięćdziesiąt zero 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 zero, trzydzieści pięć kropka zero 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 zero, sto dziesięć kropka pięćdziesiąt zero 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 zero.
I jesteśmy na Creative'ie. Powinno nas, często respi nas na tym, na,
No pod ziemię.
no pod ziemią.
Zmieniono tryb gry na tryb kreatywny.
Dla-, więc wchodzimy zawsze tutaj, do góry się podkopujemy. To może nas bardzo wysoko, nisko zrespić, bardzo wysoko pod ziemią, dlatego sobie kopiemy i kopiemy. I musimy tak, aż wy-, się wydostaniemy, więc to jest,
Do dołu jeszcze musisz.
więc to jest, co zrespiło mnie, jak widzicie, na końcu mapy. Yy, więc to jest najgorszy chyba pomysł. Ale mo-, możemy nas stepnąć, możemy jeszcze zrobić tak, tylko struktur. A struktur jest najlepszy, bo możemy się na przykład V. I możemy się do jakiej wioski chcemy tepnąć. Ja na przykład tego tepnę się do no, zwyczajnej wioski.
Najbliższa struktura typu Minecraft, Village znak podkreślenia Trails znajduje się na minus osiemset sześćdziesiąt cztery, osiemset dziewięćdziesiąt sześć, odległość stąd w blokach, tysiąc siedemdziesiąt osiem.
I jak już będziemy w tej wiosce, to pokażę wam jeszcze jedną komendę, która też może być bardzo przydatna w-, i która czasem może wam uratować życie.
Teleportowano byt trzydzieści trzy myślnik osiemset sześćdziesiąt trzy kropka pięćdziesiąt zero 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 zero, osiemdziesiąt siedem kropka dwadzieścia zero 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 zero, osiemset dziewięćdziesiąt sześć kropka pięćdziesiąt zero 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 zero.
Naprawdę. Na przykład ja się zrespiłem teraz tutaj. Na przykład uważajcie sobie, że na przykład co, coś was bije, to klikacie szybko T, T i K, frezę. I możecie zatrzymać cały czas Minecraft.
Gra jest zamrożona.
No, na tej komendzie wszyscy tak to robią i to normalnie wszystko się zatrzymuje. Cały czas jest zatrzymany. Wszystko jest zatrzymane ca-, cały, calutki czas. I kolejna jest taka, żeby to, znowu, żeby wszystko ładnie chodziło, to musimy zrobić T i K, Un frezę.
Znak lub niekompletne polecenie. Zobacz poniżej, by
Mhm.
Kliknąłeś.
zobaczyć błąd.
T i K.
Typ tutaj.
To jest to frezę, tylko unfrezę klikamy tym razem i klikam po prostu Enter i normalnie wszystko działa.
Gra działa normalnie.
A kolejna to jest taka komenda, którą możecie sobie przyspieszyć czas, zwolnić czas, ale to jest takie coś. Klikamy T i K, to samo. Re, sprint. Możemy sobie na przykład sześćdziesiąt sekund.
Gra jest przyspieszona.
I teraz jest przyspieszona, no jak widzicie, no jest trochę przyspieszona. Jest trochę przyspieszona, a żeby to na...
Serwer. Przyspieszenie ukończone stu trzydziestu tikami na sekundę lub siedem przecinek sześćdziesiąt osiem milimetrów na tik.
No, tu widzicie tik i żeby to naprawić spri-, sprint i teraz klikacie na jeden, no stop. I to już normalnie,
Brak przyspieszeń tików w toku.
czyli teraz jest wszystko normalnie. I jest jeszcze jedna komenda, T i K. I to jest tik, to jest yy, Q R, nie pamiętam to chyba.
Ale...
Kurde, to no to rata chyba było.
Nie, raid.
Rate. I tutaj możemy sobie z-, z-, zwolnić czas. Na przykład ja teraz biorę na dwójeczkę.
Ustaw docelową częstotliwość tików na dwa kropka zero na sekundę.
I teraz zwolniłem czas, ale wszystko się rusza. A teraz go powiększę tak mega mocno, nie? I to będzie mega mocne. T i K R A T E. I klikamy, no żeby to ustawić na normalny, to musi być dwadzieścia. dwadzieścia to jest taki normalny tryb, nie? A teraz zrobimy to na dwieście rate.
Ustaw docelową częstotliwość tików na dwieście kropka zero na sekundę.
Zobaczcie, jak, jak tu krowy szybko chodzą. Widzicie, jak tu krowy szybko chodzą teraz? To wszystko jest przyspieszone. Próbowałem na tysiąc i teraz to spróbujemy. R, A, T, E. I teraz jest takie coś, że klikamy tysiąc. No tysiąc to jest maksymalne, do miliona nie możemy.
Ustaw docelową częstotliwość tików na dziesięć zero zero kropka zero na sekundę.
I to jest... To jest tysiąc.
Nie, chyba dziesięć tysięcy to jest maks.
To jest tysiąc, no bo to kropka to jest zero. Takie. I teraz możemy zrobić damage. Damage możemy zrobić E, P, I. To ma get... Dobra, ta komenda nie działa na tej wersji.
Działa. Tylko musisz liczbę wpisać.
I teraz, teraz będzie jedna komenda taka chyba, którą każdy zna. Kill.
Każdy zna.
No i możemy tak się zabić nawet na kreatywie.
Gracz trzydzieści trzy U P został zabity.
I to jest chyba najłatwiejsza komenda, jaką w życiu widziałem. Jeszcze jest jeszcze jedna komenda, której do końca nie pamiętam, ale możemy dostać na przykład diaksy, co chcemy. Więc to chyba było, no, give, no, ja.
A gif, gif. Dla siebie.
I możemy dostać na przykład D I A X,
Diamond. Diamond. Diamond masz.
no diamond. I klikamy sobie diamond, klikamy i dostaliśmy sobie diaksa.
Gracz trzydzieści trzy U P dokonał postępu. Diamenty.
Dostaliśmy sobie takiego diaksa, to jest jedna z takich komend.
Dodano jeden razy diament graczowi trzydzieści trzy U P.
I jeszcze jest komenda, którą chyba nie pamiętam, ale jest jeszcze taka K I C K, która powinna was wywalić z
Kick.
Nieznane lub niekompletne polecenie.
serwera, ale niestety ona już nie działa.
Zobacz poniżej, by zobaczyć błąd.
I to jest słabe.
Tutaj.
Zrobię sobie, zrobię T I
Na przykład można tą komendą strollować swojego ziomka, że wywala cię z serwera.
Little Time to jest też taka podstawowa, bo tu set klikamy i możemy sobie zmieniać jakieś te po prostu.
Ustawiono czas na tysięcznego roku.
I to chyba będzie ostatnia komenda, czyli D A M Game Mode i sobie wybieramy Survival, Spectator, Creative.
Każdy zna.
Ja na przykład wezmę sobie Survival i to tyle z tego.
Zmieniono tryb gry na tryb przetrwania.
I chyba to tyle z komend. Jak będą jakieś nowe komendy, to wam dopowiem. Na razie tyle znam. Pa.
Pa.